Wracamy do poziomu obsługi pasażerów sprzed pandemii. Takim naszym bazowym rokiem, do którego często się porównujemy, to jest rok 2019. Rekordy, jak gdyby one są bite też w okresie wakacyjnym, także przez lipiec, sierpień, również wrzesień. Miesięczne rekordy również notujemy. To jest 2 miliony pasażerów w czerwcu, 2 miliony pasażerów w lipcu, również we wrześniu, natomiast w październiku zbliżamy się do tej liczby, więc można powiedzieć, że ta sezonowość się zaciera, przynajmniej na lotnisku Chopina. Czyli sezon letni jest zbliżony do sezonu zimowego, więc naprawdę te liczby i ilości pasażerów wyglądają znakomicie. Lotnisko Chopina jest jednym z najstarszych lotnisk w Polsce. Z tego co pamiętam, Poznań jest tylko starszy. Natomiast te wszystkie operacyjne struktury, procedury, one są wykonywane bardzo dobrze. One są sprawdzone, przetestowane, każdy pracownik jest wcześniej w odpowiedni sposób szkolony przez spółkę, którą mamy do tego typu zadań. Jest to Polish Airport Academy, więc w związku z tym ja oceniam to bardzo dobrze. Oczywiście były dni, kiedy w terminalu, nie wiem, było za ciepło albo tych ludzi spiętrzeń było w tych tak zwanych pikach było za dużo. Natomiast doskonale sobie radzimy, dodajemy wtedy dodatkowe linie kontroli bezpieczeństwa, dodajemy dodatkowych pracowników, którzy kierują właściwie pasażerów, bo najczęściej piki powstaną albo w kontroli bezpieczeństwa, albo przy gate'ach. Zresztą później przejdziemy, jak to rozwiązać w przyszłości, ale bardzo dobrze oceniam pracowników. Przypominam, że lotnisko Chopina również jest trudne, jeżeli chodzi o zarządzanie przestrzenią tą airside i powietrzną, bo mamy dwie krzyżujące się drogi startowe i to jest dodatkowy wymóg, jak sobie z tym poradzić, szczególnie, że trzeba to odpowiednio skoordynować, więc naprawdę lotnisko Chopina od strony operacyjnej pracuje bardzo dobrze. Próbujemy dodawać zawsze coś do oferty. Wprawdzie lotnisko się zapycha, mówiąc kolokwialnie. W tych porannych, popołudniowych i wieczornych godzinach mamy tak zwane sufity, więc trudno będzie w przyszłości znaleźć miejsce na dodatkowe sloty. Naszym zadaniem jest uatrakcyjnianie oferty. Cały czas próbujemy zachęcać linie lotnicze, żeby operowały z lotniska Chopina, dodawały nowe kierunki, nowe destynacje. Dzisiaj mamy 114 kierunków. One są bardzo ciekawe. Hitem jak w każdym porcie w Polsce to jest oczywiście Londyn, Amsterdam, Paryż. Nowości na lotnisku Chopina, bardzo ciekawe, bardzo zachęcam. Mamy Lyon we Francji z lotem, mamy Sharjah z Arabią, Zjednoczone Emiraty Arabskie, mamy Innsbruck, I mamy Lizbonę. Również zachęcam, również z lotem. Myślę, że bardzo ciekawe dodatkowe kierunki będą się cieszyły dużą popularnością wśród naszych pasażerów. Widzimy olbrzymie wzrosty i tak naprawdę ta modernizacja powinna mieć miejsce już w 2019 roku. Niestety to się nie stało. Stąd trochę problem z to, co wcześniej mówiliśmy, z organizowaniem ruchu pasażerskiego tych potoków. Natomiast już nie ma na co czekać. Do końca roku będzie koncepcja. Ta koncepcja zakłada, że w 2029 roku obsłużymy ponad 30 milionów pasażerów. Czyli to jest duży wzrost z 600 operacji do 800 operacji dobowych. W godzinę to będzie 51 operacji, więc naprawdę duże wyzwanie. Głównie będziemy przebudowywać terminal, bo tam jest najwięcej wąskich gardeł, czyli strefa Schengen będzie rozbudowana, strefa non-Schengen będzie rozbudowana pod potrzeby naszego narodowego przewoźnika, pod tranzyt. Będzie wygodniej, będzie bardziej przestrzennie, natomiast też staramy się trzymać w ryzach koszty, więc te inwestycje będą zrobione tak pod korek, jak to mówimy, czyli pod sufit, żeby nie było tego za dużo, ani nie było za mało, bo przypominam, że w 2032 roku będzie otwarty centralny port komunikacyjny, więc my musimy to wszystko skorelować, żeby się nie przeinwestować i żeby nie wydać środków, które potem nie będą mogły być, nie będą mogły ulec zwrotowi. I to wszystko zostanie sfinansowane ze środków własnych, które wypracowało lotnisko Chopina w latach poprzednich i wypracuje w przyszłości. Więc model jest efektywny, rentowny, co więcej, mogę z pełną odpowiedzialnością zamówić, że nawet na tym zarobimy dodatkowe środki pieniężne. Koniec modernizacji to jest sezon lato, rok 2029, może wcześniej. To wszystko zależy od koniunktury, wszystko zależy od tego, czy firmy budowlane będą zdolne jak najszybciej wejść, bo to najpierw przetargi. Mamy koncepcję w grudniu, ją zatwierdzamy i od stycznia już poszukujemy wykonawców tej koncepcji, więc to przejdzie bardzo szybko, bardzo sprawnie i mam nadzieję, że wcześniej, na pewno w 29 otworzymy lotnisko, które będzie mogło obsłużyć ponad 30 milionów pasażerów. Przy czym proszę pamiętać, że etapami część rzeczy będziemy otwierać w międzyczasie tak zwanym, więc to lotnisko będzie nabywało większą przepustowość też trochę wcześniej. Prace będą zaplanowane w ten sposób, że lotnisko nie straci swojej przepustowości operacyjnej, którą ma dzisiaj, czyli rok 2024 zamkniemy z ilością pasażerów przekraczającą 21 milionów i to będzie tylko rosło. Czyli ta rozbudowa, ta modernizacja nie będzie miała negatywnego wpływu na tak zwane capacity, przepustowość portu i to jest też bardzo ważne i ujęte w harmonogramie przeprowadzania prac i w ogóle tworzenia tego planu modernizacyjnego.